Dzisiaj chciałam się z Tobą podzielić rewelacyjnym zadaniem, które znalazłam w arkuszach wydawnictwa W S I P. Zobacz. Za czterdzieści zeszytów zapłacono czterdzieści osiem złotych. Ile najwięcej zeszytów można kupić za trzysta pięćdziesiąt cztery złote? Skoro wiemy, że czterdzieści zeszytów kosztuje czterdzieści osiem złotych, to jak obliczyć, ile maksymalnie zeszytów możemy kupić za trzysta pięćdziesiąt cztery złote? Ułóżmy proporcje, pamiętając o tym, że złotówki zawsze zapisujemy pod złotówkami. Czyli po prawej stronie zapisujemy trzysta pięćdziesiąt cztery złote, a po lewej zapiszemy po prostu x. No i wykonajmy tą proporcję, czyli x równa się, mnożymy po skosie czterdzieści razy trzysta pięćdziesiąt cztery złote, dzielimy przez czterdzieści osiem złotych i uwaga, złotówki pięknie przez siebie skracamy i czasami proszę nie mnóż tych liczb razy siebie, bo szkoda Twojego czasu. Zobacz, poskracajmy. No i zostaje nam tylko działanie pięć razy pięćdziesiąt dziewięć, a to będzie dwieście dziewięćdziesiąt pięć, no i to będzie nasza odpowiedź. Mam nadzieję, że teraz takie zadanie na egzaminie ósmoklasisty nie sprawiłoby Ci żadnej trudności. I koniecznie obserwuj po więcej zadań na przyszłość.